Wojsko U S A jest niewątpliwie najsilniejszą armią świata z największym na świecie budżetem obronnym. W samym dwutysięcznym roku Pentagon wydał dwieście miliardów złotych na same projekty wojskowe, które nawet nie weszły do produkcji ze względu na cięcie budżetu i przez brak dalszego finansowania. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam piętnaście najdroższych projektów wojskowych, które zostały anulowane z różnych powodów. Niemniej głównym z nich były właśnie cięcia budżetowe i brak funduszy. Miejsce piętnaste. Śmigłowiec ratunkowy C S A R X. Branża lotnictwo. Zatopione koszty osiemset milionów złotych. Mimo że projekt tego śmigłowca został wstrzymany, to i tak po czasie U S A ponownie uruchomiło go jako helikopter ratunkowy. Miejsce czternaste. Krążownik nowej generacji. Branża marynarka wojenna. Zatopione koszty osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. Ogólnie prace nad tym krążownikiem trwały wiele lat, a sam projekt został odrzucony i zamiast tego marynarka wojenna zakupiła dodatkowe niszczyciele D D G pięćdziesiąt jeden. Miejsce trzynaste. Aerial Common Sensor. Branża marynarka wojenna. Zatopione koszty jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych. Na temat tego sprzętu zbyt wiele informacji nie ma. Wiadomo, że projekt odroczono na korzyść programu P osiem, o którym możecie poczytać w internecie jako projekt marynarki wojennej i aktualizacji samolotów wojskowych. Numer dwanaście. Uzbrojony śmigłowiec rozpoznawczy. Branża armia. Zatopione koszty dwa miliardy złotych. Te śmigłowce miały być standardem w dwa tysiące dwudziestym roku. Niemniej projekt został odroczony w związku z decyzją armii o wprowadzeniu zamiast niego dronów oraz A H sześćdziesiąt cztery E, które są normalnie w użyciu codziennym. Miejsce jedenaste. Zaawansowany system S E A L. Branża marynarka wojenna. Zatopione koszty dwa i cztery dziesiąte miliarda złotych. Projekt został zastąpiony przez później anulowaną Joint Multimission, czyli inną łódź podwodną, a wiązano z tą łódką tak wielką nadzieję. Miejsce dziesiąte. System śledzący pociski balistyczne. Branża lotnictwo. Zatopione koszty sześć miliardów złotych. Przekraczamy barierę jednego miliarda dolarów. Ten program został zastąpiony przez system śledzenia i nadzoru przestrzeni kosmicznej z racji tego, że U S A posiada inne systemy śledzące zagrożenia w postaci właśnie pocisków balistycznych. Miejsce dziewiąte. E dziesięć. Samoloty dowodzenia i kontroli. Branża lotnictwo. Zatopione koszty osiem miliardów złotych. Program został zastąpiony programem wymiany systemu radarowego, czyli można powiedzieć, że całkowicie inną dziedziną obrony wojskowej. Miejsce ósme. Samobieżna haubnica X M dwa tysiące jeden Crusader. Branża armia. Zatopione koszty dziewięć miliardów złotych. Ten projekt został anulowany w dwa tysiące drugim roku. Projekt został zastąpiony innym projektem, który został i tak następnie anulowany. Przez dwanaście lat utopiono prawie dziesięć miliardów, które można było spożytkować na inny cel.
Miejsce siódme. Ekspedycyjny pojazd bojowy. Oddział Korpus Morski. Zatopione koszty trzynaście miliardów złotych. To prawdziwa maszyna bojowa, a i tak projekt został ostatecznie zastąpiony programem Combat Vehicle. Wybudowano kilkadziesiąt prototypów. Miejsce szóste. Prezydencki helikopter V H siedemdziesiąt jeden. Korpus Morski. Zatopione koszty piętnaście miliardów złotych. Koszt jednego takiego helikoptera to prawie czterysta milionów. Wyprodukowano dziewięć sztuk, a pierwszy lot odbył się w dwa tysiące siódmym roku. Projekt został wzmożony jako prezydencki śmigłowiec V H dziewięćdziesiąt dwa A. Miejsce piąte. Laser powietrzny. Branża lotnictwo. Zatopione koszty dwadzieścia jeden miliardów złotych. Ten powietrzny laser to prawdziwa forteca dowodzenia. Wyprodukowano kilka prototypów. Projekt został anulowany. Miejsce czwarte. Krajowy Operacyjny Satelitarny System Operacyjny na orbicie polarnej. Branża siły powietrzne oraz Narodowa Administracja Oceaniczna i Atmosferyczna. Koszty utopione dwadzieścia trzy miliardy złotych. Projekt został zastąpiony przez obecnie anulowany system obrony satelitarnej. Przewiduje się, że D W S S zostanie ponownie uruchomiony w przyszłości, który może zostać użyty w chociażby telefonii czy nawigacji. Miejsce trzecie. Uzbrojony śmigłowiec szturmowy. Branża armia. Utopione koszty trzydzieści dwa miliardy złotych. Amerykański śmigłowiec szturmowo-rozpoznawczy zaprojektowany w kooperacji przez wytwórnię Boeing i Sikorsky Aircraft Corporation. Helikopter został zastąpiony przez później anulowany projekt helikoptera zwiadu wojskowego. Kasę utopiono w dwa tysiące czwartym roku. Numer dwa. Nowoczesne pojazdy pancerne. System walki przyszłości. Branża armia. Zatopione koszty siedemdziesiąt dwa miliardy złotych. Projekt tego pojazdu został ostatecznie zastąpiony przez program naziemnego pojazdu bojowego. Ten program został również ostatecznie anulowany i pozostawiono go z niczym. Miejsce pierwsze. Bombowiec nowej generacji. Branża armia. Zatopione koszty osiemdziesiąt miliardów złotych. Armia U S A ciągle inwestuje w nowoczesne technologie. Najwięcej kasy inwestuje się w powietrzne systemy walki, a ten bombowiec najnowszej generacji, który widzicie, został wstrzymany, a później wznowiony jako bombowiec dalekiego zasięgu, nad którym wciąż trwają prace udoskonalające. W tym zestawieniu to by było na tyle. Jeżeli interesujecie się armią, dajcie znać. Dajcie znać, czy taki odcinek podobał wam się, a tymczasem ja żegnam się z wami. Do usłyszenia.